Witajcie, z tej strony Gerus, a któż by inny, i dzisiaj witam was w nowej serii na moim kanale, tak jest, o nazwie Minecraft Ciekawostki. Tu już widzicie moje stanowiska. No ale czego będzie ta seria dotyczyła? Co tutaj się będzie działo? No oczywiście Minecraft ciekawostek na temat świata Minecrafta, różnych mitów, anegdot. Jak seria będzie się pojawiała? Planuję, planuję, żeby seria pojawiała się mniej więcej co tydzień lub co dwa tygodnie, ale zobaczymy, więc przejdźmy do pierwszego stanowiska. Więc pierwsze stanowisko i pierwszy mit, anegdota, bądź co tam sobie chcecie. Mit brzmi: czy to prawda, że na kreatywie za pomocą miecza nie możemy niszczyć żadnych bloków, a na survivalu tak? Więc sprawdźmy to. Jak widzimy, diamentowym mieczem nie możemy zniszczyć drewna, dirtu, jak i stone'a. Sprawdźmy więc na survivalu. Game zero. No i no i niszczymy drewno. Więc mit jest hmm, potwierdzony. No i mit drugi brzmi, czy, hmm, czy wagonik może nam służyć jako łódka w Minecrafcie? Sprawdźmy. I jak widzimy, toniemy, więc hmm, internet mówi, że wagonik nie może pełnić roli łódki w lawie, ale twórcy Minecrafta zapowiedzieli, że dodadzą taką możliwość w przyszłości. No i pora na mit trzeci o, o treści, hmm, może nie o treści, chodzi o to, czy na naszym wierzchowcu możemy wjechać do, nie, do Netheru, więc nie traćmy czasu i to działa. Próbujemy, próbujemy wjechać i hmm, mit jest mm-hmm. Mit jest obalony. No i kolejny mit, tym razem o treści. Będziemy potrzebowali nocy, no i niestety potworków. E, o takiej treści, czy, hmm, czy w wysokiej trawie możemy skryć się przed zombiakami, więc weźmy to, co będzie nam potrzebne. Indeksowy mieczyk dla bezpieczeństwa. Tak więc, no, zamknijmy klatkę, żeby nam zombiaki nie pouciekały i... No i rzeczywiście zombiaki nas nie widzą, mod mit, mit będzie potwierdzony.
No i kolejna już ostatnia w tym odcinku ciekawostka, wydaje mi się, że jedna z ciekawszych. Hmm, to czy, czy tego, czy... Hmm, czy, czy, czy... Mam nadzieję, że już wiecie, o co chodzi. Czy kulki expa mogą aktywować linkę, więc nie czekając, e, popierdykajmy sobie tutaj. E, no i jak widać, mit będzie potwierdzony. No i to tyle w pierwszym odcinku ciekawostek i mitów, anegdot z Minecrafta. Mam nadzieję, że wam się spodobało i te mity chociaż troszeczkę was zaskoczyły. Rozstrzygnięcia tych mitów troszeczkę was zaskoczyły, czy jakby to tam powiedzieć. Yy, możecie pisać oczywiście swoje mity w komentarzach, nawet bardzo bym was o to prosił, co naprawdę, naprawdę by mi pomogło też z tymi mitami. No i oczywiście będziecie mieli jakiś udział w tej serii. Seria jest stworzona oczywiście dla was, chcę, żebyśmy tworzyli ją razem. Mam laga, ktoś mi pisze na Skype'ie, ale to nieważne, także jeśli się spodobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, w którym zamieścicie wasz